Panie radny, chciałbym zapytać o tę świetlicę. Coś pan powie na temat tego wynajmu świetlic? Próbowałem do pana dzwonić, ale niestety nie mogłem się dozwonić. Jak to jest z tym wynajmem? Tam widzieliśmy takie umowy, że pan sobie sam wynajmował świetlicę na przykład za 100 zł.
No bo potrzebowałem na godzinkę czy dwie, no to pani dyrektor wyraziła zgodę i wynająłem.
Ale nie, to była świetlica wynajęta na cały dzień, na całą dobę.
No bo nie wpisałem, że będzie to 2 godziny, ale potrzebowałem na 2 godzinki, pani dyrektor o tym wiedziała i wyraziła na to zgodę.
Ale tam pan wyrażał zgodę, nie pani dyrektor.
Pani dyrektor wyraziła zgodę.
Mhm. Ale tam no, podpisała się obok pana podpisu, czyli pan sobie sam wynajął świetlicę.
Podpisała się tam pani dyrektor. Tak. Nie wynająłem sobie sam, tylko pani dyrektor wynajęła.
No nie, jest z jednej, nie, pani dyrektor asygnowała tylko.
No jak nie? Ja się zwróciłem o wynajęcie. Ja się zwróciłem o wynajęcie.
Ale podpisany jest z jednej strony pan jako wynajmujący, opiekun świetlicy, który wynajmuje tą świetlicę, a z drugiej strony jako najmujący.
Bo ja wynajmowałem. Tak, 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 tak,
I tak jest w umowie napisane.
tak, tak,
Czyli z jednej strony jest pan najmującym, z drugiej strony jest pan wynajmującym.
tak. To co, sołtys już nie może sobie świetlicy wynająć?
No ja wiem, tylko pytanie, dlaczego za 100 zł, a innym mieszkańcom za 500?
Bo mówię panu, że potrzebowałem świetlicy na 2 godzinki.
No ale z umowy to nie wynika.
To tylko dla pana może nie wynikać.
No nie, no w umowie jest napisane na cały dzień.